czternastego października Pluton kończy retrogradację. Od maja cofał się w pierwszych stopniach wodnika, prowadząc nas przez proces głębokiej introspekcji, transformacji i oczyszczania. To był czas konfrontacji z cieniem. Czas, w którym negatywne emocje, żale albo mechanizmy kontroli wychodziły na powierzchnię, by nas od tego uwolnić. Teraz Pluton rusza naprzód. To, co zostało zrozumiane i dojrzało w nas przez ostatnie miesiące, może zacząć się materializować. Powoli wchodzimy w fazę działania z nową świadomością. Pluton zatrzymuje się i rusza do przodu w pierwszym stopniu wodnika, więc jego wpływ najmocniej poczują osoby, które mają planety lub osie horoskopu w pierwszych stopniach znaków. Podkreślam to, bo to ważne, w pierwszych stopniach znaków wodnika, lwa, byka i skorpiona. Dla wodników przejście przez słońce to silne poczucie odrodzenia i potrzeby zmiany kierunku. Dla lwów to czas konfrontacji z tym, jak pokazujecie swoją autentyczność i moc, zwłaszcza w relacjach. Byki i skorpiony mogą poczuć presję albo z wewnątrz, albo z zewnątrz. Sytuacje, które zmuszają do wyjścia ze strefy komfortu i zrobienia czegoś inaczej niż do tej pory. W drugiej kolejności tranzyt Plutona wpływa również na bliźnięta i wagi. Te znaki odczują to w formie wewnętrznej mocy, nowych idei, a także nowego spojrzenia na siebie. A jeśli nie wiesz, w jakim miejscu Twojego horoskopu dzieje się ta zmiana, zapraszam na analizę.